Poznajcie Tomka. Tomek ma 5 lat i uwielbia się bawić. Jest wyjątkowym dzieckiem. Tomek ma autyzm i dlatego potrzebuje zabaw, które pomagają mu rozwijać swoje umiejętności. Opracowane przez specjalistów Dromnibusa gry, w które właśnie gra Tomek, są nie tylko wciągającą zabawą, ale także elementem terapii i źródłem informacji o jego postępach dla rodziców i terapeutów. Dzięki danym zbieranym przez gry w specjalnym systemie, rodzice Tomka mogą obserwować jego wyniki i cieszyć się z jego sukcesów, a terapeuci analizować jego postępy i dostosowywać narzędzie do potrzeb dziecka. Specjaliści Dromnibusa stale pracują nad kolejnymi grami oraz nowymi funkcjami systemu. Dzięki temu każde dziecko może z powodzeniem doskonalić umiejętności różnicowania, komunikacji, rozumienia emocji czy identyfikacji dźwiękowej. DrOmnibus pozwala pracować z dziećmi z zaburzeniami takimi jak autyzm, zespół Downa, porażenie mózgowe czy ADHD. Dzięki rozwiązaniu DrOmnibus Tomek i jego przyjaciele zyskują nie tylko świetną zabawę, ale także szansę na większą samodzielność i lepszy kontakt z innymi ludźmi. DrOmnibus. Nowa jakość w terapii.